Mamo! Ja chcę M4.
Kuba! Mamy M4 w domu.
Ta, w domu mamy M4.
Later that same evening.
Kuba, mówiłam ci, że mamy M4 w domu.
I to jest to M4 w domu, tak?
Nie! To jest M4 w domu.
Dachu?
Nie, nie wiem.
Dlaczego? Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał!
To jest śmiech też na sali.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy jeden dzień po moich 30 urodzinach i jedziemy robić super, super fajne rzeczy. Wyglądam, jakby mnie potrącił samochód, prawie tak się stało. A dokładniej to potrącił mnie kawałek deski i dostałem w pysk. I musiałem zgolić brodę, bo musiałem zszyć tą brodę. A do tego jeszcze teraz jestem po super 20-godzinnej zmianie w robocie i czuję się wyśmienicie, dlatego to jest super moment, żeby jechać robić wspaniałe rzeczy. Bez owijania w bawełnę, samochód, który widzieliście na wstępie, jakoś musiał się u nas znaleźć. Tak więc właśnie jedziemy go odebrać od chłopaków z AMERYKA CARS, więc pakujemy dupę i jedziemy non-stop. Dobra, a więc lecimy. Musimy jeszcze tylko odstawić chrupka, bo nie będziemy taką furą, po jaką jedziemy wozić psa niestety. Dlatego chrupa musi pojechać sobie na wakacje na wieś, a my jedziemy w dalszą trasę. Nie gadaj, że mi tu będzie teraz deszcz padał! Kurwa! Spierdalaj! Ja, ogólnie jedziemy odebrać M4 od chłopaków z AMERYKA CARS. Oni o sobie opowiedzą zaraz, jak tam dojedziemy, ja wolę nie zabierać głosu za nich. Ale no zasadniczo jest to firma importująca samochody ze Stanów. No i jednym z takich zaimportowanych samochodów ze Stanów będziemy sobie jeździć. Mój plan jest taki, żeby wziąć M4, Troszkę się ją przejechać, ale ja prawdę powiedziawszy nie ufam swoim zdolnościom kierowcy rajdowego na tyle, żeby cisnąć się tak mocnym samochodem. Podobno jest on też narowisty, słyszałem, a poza tym nie mam za dużego doświadczenia w jeżdżeniu automatem i wolałbym nie zawinąć się wokół latarni nie swoją M4. Natomiast plan jest całkiem śmieszny, bo chciałbym parę rozwiązań technicznych podpatrzeć tej M4 i kurde no co, weźmiemy ją na podnośnik na groblicach i zerkniemy, co tam słychać w tym samochodziku. Mam nadzieję, że tego nie spierdolę. W sumie nawet nie wiem, jak się podnosi taką M4, ale na pewno będzie dobrze chyba. Więc no, jedziemy odebrać furkę i na pewno będzie dobrze. Dobra, dojechawszy <clears throat> non stop. Idziemy się przywitać z chłopami. Dzień dobry. Non stop. Cześć kolego. <laughs> Jesteś sam na razie?
Tak, jestem na razie sam. Zaraz przyjedzie Krystian z naszą niespodzianką dla ciebie.
Bąbel.
Tak. I co? I będziemy kręcić dalej content.
Fajnie. Chcesz opowiedzieć, czym się zajmuje AMERYKA CARS w międzyczasie?
A bardzo chętnie bym opowiedział, czym się zajmuje AMERYKA CARS, ale to bym przeszedł bardziej na tą stronę.
No bo... Dobrze. No dobra.
Jeżeli chodzi o to, czym zajmuje się AMERYKA CARS we Wrocławiu i nie tylko we Wrocławiu, tu jest taki jegomość jak Dodge Challenger, tam jest taki jegomość jak Chevrolet Camaro, a w salonie w naszym głównym w Tychach mamy tego około 100 sztuk. Zajmujemy się sprowadzaniem samochodów na życzenie klientów, naprawianiem ich, dostosowywaniem do warunków europejskich, rejestracją, akcyzowaniem, opiniami rzeczoznawcy, importem ze Stanów, Kanady, z Dubaju i z Japonii. Co tylko kliencie chcesz, to dostaniesz w najlepszy możliwy sposób.
Non stop. A powiedz mi, bo to takie jest mityczne, nie? Że jak się ściąga auta ze Stanów, to albo po powodzi, albo po wybuchu, albo kurde po czymś. Jak to się ma do rzeczywistości? Czy...
Tak, tak się robi. Robi się tak, ale po powodzi lub po wybuchu ściąga się tylko na części.
Okej.
Oczywiście jak ściągamy samochody dla klientów, są w pewien sposób uszkodzone, najczęściej, ale muszą być uszkodzone po to, żeby było to w jakikolwiek sposób opłacalne.
Mhm.
No bo każdy samochód, każdy może sobie kupić samochód cały w cenie takiej, jak można kupić w Polsce, ale plus sprowadzenie, plus akcyza, no to tak średnio to wychodzi, no ale...
No tak, ale ty mi to tłumaczyłeś kiedyś, że to chyba działa w ten sposób, że w Stanach prawo, jeżeli chodzi o ubezpieczenie, jest na tyle posrane, że tam bardzo często leci całka...
Tak, leci całka strasznie często, bo w Stanach mają popierdolone koszty robocizny. Totalnie. I na przykład, nie wiem, jak jest Dodge Ram pickup, nie? Ten taki, co się wozi siano.
Mhm.
On jest na ramie. Ram jest na ramie, jakby wiadomo.
Mhm.
No i jak dostanie w dupę ten ram i rama się skrzywi choćby o końcówkę ramy o 2 mm, Dla ubezpieczyciela cała rama jest do wymiany.
Mhm.
Cała rama w Stanach kosztuje około 15-20 tysięcy dolarów, plus robocizna wymiany ramy, no to już dawno jakby wyskakujemy poza skalę opłacalności, jeżeli chodzi o Stany. A jeżeli chodzi o Polskę, bez żadnego problemu jakby.
Okej. I co, i leci całka, oni to wystawiają potem na aukcję.
Na licytację, dokładnie.
Okej.
Polaki licytują, naprawiają i są zadowoleni.
Mów.
Cały świat tam licytuje tak naprawdę.
No.
Codziennie sprzedaje się około 150 do 200 tysięcy samochodów.
Niesamowite. No dobrze. To tu mamy wyjaśnioną kwestię tego, czym zajmują się chłopaki, a reszta w dalszym toku rozwoju, że tak to ujmę, sytuacji. Więc na razie przerwa techniczna. Ulala, o czekaj, za jasno. To przepraszam, to pan jest właścicielem?
Tak się Masz brudny obiektyw strasznie.
Nie, to iskry. W sensie ten obiektyw już dostał w dupę strasznie.
Aha.
Czy opowie mi pan co nieco o tym samochodzie?
Co nieco.
Poproszę. Bo mamy tutaj do czynienia nie ze zwykłą Emą, tylko taką trochę niezwykłą.
No, z CS-em. Z CS-em, który się trochę różni od zwykłej M-ki, bo ma parę karbonowych dodatków, dekorów, innych drzwi są z karbonu, dach, maska, klapa, okładka, felgi są magnezowe, także jest parę różnic.
No i chyba moc się różni.
No i moc się, z tym się akurat bardzo różni, ale w seryjnym CS jest 480, a w zwykłej jest 430.
Czyli co, coś było modzone?
Troszkę tak.
A co, może pan uchylić rąbka tajemnicy?
Jest zrobiony downpipe, jest zrobiony program, charge pipe, no i generalnie tyle.
Okej. I w sumie ile nam wyszło teraz?
570 z groszem.
O kurde. No to zajawa. No nic.
Jest duża.
No dobra, żarty się skończyły i chyba pora wsiadać. Już się wspomniałem. Trzymaj, żegnam się z kamerą, przechodzę na Strajfona.
Maserati Quattropione.
Non stop. Jazda. No, to są jedyne przebitki, jakie mamy z tej jazdy, bo oczywiście ja nie zadbałem o to, żeby były ładniejsze, bo byłem zajęty prowadzeniem M4 zamiast nagrywaniem i niestety Kamil nie mógł mi tego dnia pomóc i no jest jak jest, więc non stop. Pięta droga w Czechach. No, tego. Kupuję. <laughs> Ja pierdolę. Jest bez przerwy ten samochód. Kupuję, zamawiaj mi taki.
Dobra, mógłbym pajacować, że to ja tutaj wjechałem, ale wolałem nie ryzykować, dlatego wjechał właściciel samochodu. Jesteśmy na warsztacie, fajnie, że chłopaki podrzucili mi tutaj furkę, ale no potrzebuję z nią odrobinkę prywatności, więc nie wiem, może pojedziecie na kawę na chwilkę, czy coś tam, nie wiem, żabka jakaś, coś, tak?
No dobra, spoko. Chcesz też kawę?
No jak możecie, to tam skoczcie, tylko wiesz, sojowe latte
Dobrze. I na erytrytolu.
na <laughs> erytrytolu, tak, tak. Jak możesz, to tylko zostaw mi klucze, jakby trzeba było przestawić, bo to...
Klucze są w środku.
O, no i widzisz, no dobra, dobra. Nie, nie, nie ten, ale wiesz, to kawę bym się napił strasznie do tego.
Spoko.
Fajnie, fajnie, dobra, dobra. Ja tutaj zadbam o samochód, nic z nim nie zrobię. Na pewno będzie. Nie, nie śpieszcie się. Cześć. Dobra, chłopaki pojechali, a ja mam taki niecny plan, <laughs> że generalnie mamy sanki z M4, co nie? I ja się mega zastanawiałem, na jakie śruby są mocowane te sanki, bo generalnie tego się nie da prawie wygooglować. Ja próbowałem, szukałem, ale nie ma czegoś takiego, że sanki M4 przykręcone są na M14 czy coś takiego. I no wymyśliłem taki pomysł, że po prostu sobie pożyczymy skądś M4 i <laughs> zobaczymy od spodu, jaka śruba fizycznie tam jest, bo nigdy nie widziałem M4 od spodu, jedyne co widziałem to sanki, więc musimy ją teraz podnieść, podstawić koła, ja się tam wczołgam pod spód i jak ktoś się będzie patrzył z daleka, to pomyśli, że może robię katalizator, ale nie, my będziemy odkręcać śruby od sanek non stop, więc zobaczymy, co tam się dzieje. Problem z podnoszeniem takiego samochodu jest taki, że podnosimy bardzo dużo pieniędzy i no nie lubię takich manewrów robić, ale mam nadzieję, że zrobimy to powoli. Non stop.
Dobra. Generalnie mamy lokalizację pierwszej śruby i czysto teoretycznie jest to śruba, proszę ja was, opisana, ale ciężko coś tutaj stwierdzić. A trochę nie chciałbym chłopakom tego wykręcać, no bo jednak muszą oni tym samochodem wrócić. Muszę coś sprawdzić. No dobra. Muszę przyznać, że BMW mnie nie rozczarowało, bo poza tym, że zmienił się kształt śruby, to generalnie wygląda to identycznie jak W36. Więc trochę faza, że lata lecą, a my wciąż tacy sami. Ale odpowiedziałem też na jeszcze jedno ważne pytanie. Nie wiem, czy wy widzicie to, mam nadzieję, że to widać na kamerze. Ale kurde, ten otwór jest znacząco większy niż średnica śruby. I... O, proszę zobaczyć, widzicie? Ja się zastanawiałem, jak to jest zrobione, czy tutaj są jakieś mimośrody, coś co ustala zbieżność i tak dalej. Okazuje się, że nie. Jest po prostu śruba i jest to po prostu przykręcone do budy, bez żadnych poduszek, bez niczego. Jest po prostu cyk i już, co nie? Więc non stop. Fajnie. Dobra. Ja jestem mega ukontentowany. Oh. Ogólnie rzecz biorąc, mamy teraz odpowiedź na wszystkie pytania. Generalnie jest to śruba bodajże M14. Tu mam z mojego zawieszenia jeszcze dla porównania. Ty nie, M12. K***a, ale ja. Czyli to jest tak, to jest M12 na 1,5, czyli drobnozwojne M12. Fajnie, dobrze wiedzieć, pewnie jest to jakiś stop utwardzany, ale my zastosujemy w takim razie 12,9 jakieś utwardzane. To, czy to będzie gwint drobny, czy nie, to nie ma znaczenia, bo u nas i tak będzie to inaczej zrobione. Natomiast to mnie najbardziej ciekawiło, bo otwór jest 16, a śruba jest tylko 12, więc non stop, zajebiście. Dobra, składamy to zanim chłopaki wrócą i non stop, non stop robimy.
Co tam?
To masz tą kawę?
No mam.
Dobra, ja miałem na nią oko w trakcie, jak was nie było, więc ten.
No to zajebiście.
Dobra, chłopaki, nie chcę was wyganiać, ale się późno robi, ja też muszę wracać do roboty, więc chyba się żegnamy. Fajne auto, ale no nie mam drobnych przy sobie akurat, więc chyba po prostu innym razem może ten pojeździłem.
Rozumiem. Dobrze. Ale to co, to do następnego?
No, jak będziesz miał coś ciekawego, to tam wiesz, w kontakcie.
Dobra.
Dziękuję.
Papa.
Panu serdecznie dziękuję za tę możliwość, panu również dziękuję.
Trzymaj się. Cześć.
Trzymajcie się panowie, żegnamy się z wami. Ja muszę bardzo szybko iść gdzieś indziej, non stop. No dobra, ale nie będę też kitu wciskał, że to 3/4 to było reżyserowane, bo przecież nie wzięlibyśmy od chłopa fury bez pytania i sobie nie rozkręcali zawieszenia, więc tutaj pora wyjaśnić pewne kwestie przed wami, moi drodzy. Dzięki uprzejmości chłopaków z AMERYKA CARS mieliśmy możliwość na tym cudownym egzemplarzu M4 CS sobie zajrzeć pod zawias, bo tak jak widzieliście na poprzednich nagraniach, ogólnie nurtowała mnie kwestia tych pieprzonych mocowań, bo żeby zrzucić BM na koła, musimy przykręcić w końcu porządnie sanki do budy. No i teraz wiem, że nawet w seryjnej M4 ktoś zrobił to na śruby M12, mimo że otwór jest 16 bądź 18, w zależności na który patrzymy, czy przedni, czy tylni. Więc trochę to mi zbiło bombę, że to jest tam tak na luźno, ale no skoro w Niemczech ktoś to tak wymyślił, znaczy, że tak ma być. Dlatego no fajnie, trzeba kupić śrubę M12 i skręcić to gówno. I chyba widzimy się w dalszej części programu, dlatego do zobaczenia. Dobra, moi kochani, jednak to jest koniec tego odcinka, bo po zakończeniu poprzedniej sceny można by wnioskować, że coś będzie dalej, ale nie, no, w montażu okazuje się, że wyszedł całkiem fajny 17-minutowy odcinek, dlatego już sobie darowałem dodawanie tutaj innych rzeczy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, bo kurde, w sumie dość nietypowy jest, że bierze chłopca M4 po to, żeby wykręcić z niej śruby. Natomiast no, znajdźcie mi drugiego takiego cymbała na polskim YouTubie. No, ja chciałem podziękować jeszcze raz AMERYKA CARS i chłopakom za to, że mi udostępnili furę do takiego niecnego planu. No i co? Wy, kochani, dawajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym wszystkim. Dajcie łapki w górę. Ci, którzy nie subskrybujecie, no to subskrybujcie ten kanał. I co? Widzimy się w sobotę na live'ie, a w niedzielę za 2 tygodnie na kolejnym filmie. Więc nic dodać, nic ująć, kochani. Rest in streams.